Zapraszam do analizy, w której odkryjemy coś naprawdę zaskakującego. Przyjrzymy się z bliska zasadzie, która, jak się okaże, łączy budowę wymarzonego rodzinnego domu z, uwaga, realizacją jednego z największych projektów infrastrukturalnych w Europie.
I właśnie to pytanie jest kluczem do całej tej historii. No bo tak na pierwszy rzut oka te dwa światy wydają się totalnie różne. A jednak, jak się zaraz przekonamy, łączy je ta sama fundamentalna ludzka potrzeba. Potrzeba, która, jeśli się ją dobrze zrozumie, staje się po prostu potężnym narzędziem biznesowym.
Okej, zacznijmy od czegoś, co jest chyba powszechnie znane i, no cóż, często bardzo stresujące. Wejdźmy w samo sedno emocji, które towarzyszą praktycznie każdemu, kto chociażby pomyślał o jakiejkolwiek budowie.
Pewna firma architektoniczna przeprowadziła analizę i zidentyfikowała coś, co nazwała osią niepokoju. I to brzmi poważnie, bo sprawa naprawdę jest poważna. To są cztery podstawowe lęki, z którymi mierzy się w zasadzie każdy inwestor. Po pierwsze, strach przed gąszczem przepisów. Po drugie, obawa, że budżet nagle po prostu wymknie się spod kontroli. Dalej to poczucie bezradności i utraty kontroli nad całym, skomplikowanym procesem. No i wreszcie ten paraliżujący lęk przed podjęciem złej decyzji, takiej, z którą trzeba będzie żyć przez lata.
I właśnie w odpowiedzi na te lęki firma GISA zbudowała całą swoją filozofię. A wszystko kręciło się wokół zrozumienia i obsługi bardzo, ale to bardzo konkretnego typu klienta. No więc kim jest ten klient? Został nazwany pragmatycznym marzycielem. Warto sobie wyobrazić kogoś, kto z jednej strony ma to wielkie marzenie o własnym domu, ale z drugiej twardo stąpa po ziemi. Dla takiej osoby priorytetem nie jest jakaś architektoniczna awangarda, ale przewidywalna, sprawna i bezproblemowa realizacja celu. I ten wewnętrzny konflikt między marzeniem a pragmatyzmem sprawia, że jest ona niezwykle wrażliwa na ryzyko. A czego szuka najbardziej? Właśnie, pewności.
No i to zrozumienie prowadzi do totalnej zmiany w podejściu. Zamiast sprzedawać produkt, czyli powiedzmy rysunki techniczne, firma zaczęła sprzedawać konkretny rezultat, gwarancję spokoju ducha. Zamiast być tylko ekspertem do wynajęcia, stała się zaufanym adwokatem klienta. To jest fundamentalna różnica. Przestano mówić o cechach usługi, a zaczęto komunikować korzyści, które bezpośrednio gaszą te lęki pragmatycznego marzyciela.
Okej, ale jak przełożyć to głębokie zrozumienie klienta na działanie? Zrobiono to poprzez bardzo konkretny proces biznesowy. Proces zaprojektowany tak, żeby krok po kroku systematycznie eliminować każdy z tych lęków.
Cały ten, nie da się ukryć, mega skomplikowany i często onieśmielający proces został zamieniony w przejrzystą, trzyetapową podróż. Etap pierwszy – analiza, która daje pewność co do możliwości działki. Etap drugi – projekt i formalności, co zdejmuje z głowy całą papierologię. I wreszcie etap trzeci – monitorowanie sprawy w urzędzie aż do skutku, co daje gwarancję sukcesu. Każdy z tych kroków jest zaprojektowany tak, by oddać poczucie kontroli.
Ale uwaga, teraz dochodzimy do czegoś, co jest chyba najmocniejszym punktem całej tej strategii. Ostateczne odwrócenie ryzyka. Wyobraźmy to sobie. Ostatnia faktura jest wystawiana dopiero wtedy, gdy pozwolenie na budowę jest już w ręku. To sprawia, że interes firmy i interes klienta stają się jednym i tym samym. Ryzyko klienta staje się ryzykiem firmy. A komunikat jest prosty. Jesteśmy tak pewni naszego procesu, że postawimy na szali własne wynagrodzenie.
No dobrze, teoria brzmi świetnie, ale czy to naprawdę działa? Zobaczmy, jak ta cała filozofia przekłada się na namacalne rezultaty w tej małej, bliskiej każdemu skali.
I myślę, że nic nie podsumuje tego lepiej niż słowa z samego klienta. Nie chodzi o piękne rysunki, nie o innowacyjne rozwiązania, ale o tę fundamentalną, ostateczną wartość, jaką jest po prostu spokojna głowa. To jest żywy dowód na to, że model oparty na sprzedaży pewności naprawdę działa.
A teraz zrobimy zwrot o 180 stopni. Zobaczmy, jak dokładnie ta sama fundamentalna zasada zarządzania pewnością i ryzykiem jest stosowana na skalę, która jest, no cóż, wręcz niewyobrażalna.
Spójrzmy na tę liczbę. 1 miliard 640 milionów euro. To nie jest pomyłka. To jest budżet jednego projektu, w którym kluczową rolę odgrywa lider firmy GISA, stosując dokładnie te same zasady zarządzania złożonością i dostarczania pewności, o których właśnie mówiliśmy.
Mówimy tutaj o projekcie budowy trzech ultranowoczesnych szpitali w Rumunii, finansowanym przez Europejski Bank Inwestycyjny. Poziom złożoności jest po prostu gigantyczny. Mamy tu współpracę z ministerstwem i bankiem, koordynację 20-osobowego zespołu międzynarodowych ekspertów, a do tego konieczność spełnienia najsurowszych unijnych norm zrównoważonego rozwoju. W takim kontekście pewność oznacza coś innego. Zgodność z regulacjami, absolutną terminowość i żelazne trzymanie się budżetu w skali makro.
A ścieżka zawodowa lidera firmy, Andrew Burka, doskonale obrazuje tę ewolucję. Zaczęło się od nagradzanych projektów w Irlandii. Później było zarządzanie potężną rozbudową jednego z największych szpitali w Arabii Saudyjskiej, aż po obecne megaprojekty w Unii Europejskiej. Każdy kolejny etap to ogromny skok, jeśli chodzi o skalę, złożoność i odpowiedzialność, ale zasada wciąż pozostaje ta sama. Definiowanie rzeczywistości i dostarczanie pewności w ekstremalnie złożonym środowisku.
I w ten sposób dochodzimy do konkluzji, do punktu, który łączy tę całą strategię biznesową sprzedaży pewności z czymś o wiele głębszym, z filozofią zarządzania i przywództwa. To osobiste motto, które pochodzi prosto z jego CV, jest chyba idealnym zwieńczeniem tej całej opowieści, bo okazuje się, że niezależnie od skali, czy chodzi o uspokojenie lęków rodziny budującej dom, czy o zarządzanie projektem za grubo ponad 1,5 miliarda euro, sedno sprawy jest dokładnie takie samo. Chodzi o wzięcie na siebie odpowiedzialności, precyzyjne zdefiniowanie planu działania i służenie tym, dla których ten projekt się realizuje. I chyba właśnie w tym tkwi prawdziwa istota zarządzania pewnością.